Gmina Świętajno jest pełna osób zaangażowanych w życie społeczne, rozwój kultury, pomoc, sport czy promocję. Pani Joanna Gawryszewska jest prezesem Fundacji Kreolia Krainy Kreatywności w Jerutkach oraz spółdzielni Bulwar. Prowadzi zajęcia dla dzieci i młodzieży oraz osób niepełnosprawnych, kieruje przedszkolem, troszczy się o rozwój kulturalny mieszkańców, a także dba o realizację ich potrzeb społecznych.
Powstaliśmy po to, żeby stworzyć takie miejsce, stworzyć warunki do tego, żeby młodzież, dzieci, ale również osoby dorosłe, w tym seniorzy, mogli odnaleźć możliwości dla siebie, dla własnego rozwoju, jeżeli chodzi o sferę kulturalną i rozwoju w sferze edukacji artystyczno-kulturalnej. Zajmujemy się najmłodszymi, ponieważ już od siedmiu lat również prowadzimy publiczny punkt przedszkolny o pięknej nazwie Nasza Nadzieja. Cała gama różnego rodzaju wydarzeń, wydarzeń artystycznych, wydarzeń kulturalnych. Jesteśmy pomysłodawcami i organizatorami różnego rodzaju festiwali, konkursów.
W gminie Świętajno nie brakuje również działań na rzecz promocji sportu i rozwoju fizycznego dzieci. Marcin Tański to nauczyciel W F u, który po godzinach zajmuje się trenowaniem młodych piłkarzy z gminy.
Chciałbym to bardzo zaszczepić w tą młodzież, żeby no, w tych trudnych czasach mogli ten czas zagospodarować w formie jakiejś aktywności ruchowej. Oprócz tych zajęć z piłki nożnej też e, prowadzę zajęcia ze ścianki wspinaczkowej na naszym terenie, tutaj na sali gimnastycznej. Chciałbym w swoim imieniu i imieniu e, zawodników małych podziękować dla Urzędu Gminy Świętajno i dla sołectw Świętajnie, które tam przekazały pieniążki na rozwój naszej sekcji piłki nożnej, na zakup bramek, na zakup piłek, na zakup strojów sportowych.
Bez zaangażowania mieszkańców nie byłoby rozwoju. We wsi Piasutno zostały zagospodarowane między innymi tereny dookoła jeziora Piasutno, a także inne części wsi. Większość działań koordynował Jan Lisiewski, który jest aktywnym członkiem grupy Odnowy Wsi. Oprócz tego jest także prezesem prężnie działającego chóru Pasjonata, przewodniczącym Rady Powiatu Szczycieńskiego oraz sekretarzem klubu Scrabble A B C Piasutno.
Jeśli chodzi o program Odnowy Wsi, czyli inicjatywę Marszałka Województwa Warmińsko-Mazurskiego, bierzemy w tej inicjatywie udział właśnie od dwa tysiące siódmego roku. Staramy się wychodzić naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, naprzeciw tym potrzebom, które są odczuwane i sygnalizowane. Dzięki inicjatywie i mieszkańców, i gminy, i sponsorów wybudowaliśmy nową strażnicę, która od dwunastu lat już Zaspokaja nasze potrzeby. Od dziewięciu lat odbywają się tutaj corocznie w Piasutnie rankingowe ogólnopolskie turnieje Scrabble. Jest to o tyle ciekawe, że w całym naszym województwie warmińsko-mazurskim są obecnie jedynie dwa takie miejsca.
W gminie Świętajno każdy znajdzie coś dla siebie, a dzięki jej aktywnym mieszkańcom gmina staje się jeszcze atrakcyjniejszym miejscem do życia.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.